A zatem tak, witam was w dziewiętnastym odcinku z G T A Vice City Stories na moim kanale. W poprzednim odcinku wykonywaliśmy pewną bardzo trudną, znaczy to nie była bardzo trudna, ale pewna pojebana misję dla Wensa Lensa debila, mianowicie musieliśmy e, tego, no, walczyć z motocyklistami i niestety mamy kolejną kosę na naszej liście. No niestety zdarzy się nad każdemu. Mamy już no, no przynajmniej dziesięć gangów nas nienawidzi w tej grze, no ale to już jest inna sprawa. Zaraz jedziemy wykonać misję u Mendezów, u naszych tutaj Mend Mendezów, w zasadzie Mendy to też pasuje do tego, to też w zasadzie do nich pasuje. Dawno u nich nie wykonywaliśmy misji, dlatego zainteresujmy się, czego oni będą ode mnie chcieli. Ta misja nazywa się Wysokie Loty. Nie znam. Ale, ale nic dziwnego. W końcu to nie gra, w końcu nie grałem w to nigdy.
Oh, thank God you're here.
What's going on?
I've got some bad news, friend. You're in terrible trouble.
What?
Diego is beside himself with worry.
Oh, wait a minute, hold on. What are you talking about?
The police got some of our merchandise, but it's you we're worried about.
Why?
You see, we're utilitarians. The greatest good for the greatest number. And there are two of us, but only one of you. So Diego suggested we explain to the police that the cocaine was yours.
What? Oh, <laughs> my, oh, yeah, that's very thoughtful of you.
And unfortunately, I have this paperwork showing your involvement in the project. Unless we could resolve this little distraction.
And how do you suggest we do that?
You steal the cocaine back for us. It's been impounded.
Mm-hmm.
You must steal it before they take it back to the police station. Thank you, Vic. I do so enjoy our conversations. I find you very inspiring.
Thanks. Here we go again.
Have fun.
Całe szczęście, że do tej misji wzię-, całe szczęście, że do tej misji wzięliśmy ten, wzięliśmy tę kamizelkę kuloodporną i <laughs> samą plakietkę, całą plakietkę zdrowia wzięliśmy przed tym, przed mieszkaniem Mendezów, bo ta misja zapowiada się bardzo zajebiście. Dobra, to jest to czy są trzeba, bo czemu nie? Gdzie musimy zajechać? Gdzie musimy zajechać po ten głupi helikopter? A, dobra, najedziemy, najedziemy tam na miejsce. Ale tak, dobra. A co mam do przekazania? W zasadzie, no, w zasadzie chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem. A, dobra, sobie przypomniałem w porę. Dobrze, sobie przypomniałem w porę, że teraz będą dwudziestopięciominutowe odcinki, gdyż tak jak sobie wykalkulowałem, przekalkulowałem, tak sobie obliczyłem, to jednak mogę nagrywać dwudziestopięciominutowe odcinki. Starczy mi na spokojnie miejsca na dysk, mam jakieś dwadzieścia trzy giga wolnego, wcześniej dwudziestominutowe odcinki zajmowały mi jakieś czternaście giga, więc zatem tak po drobnych obliczeniach yy, wykalkulowałem, że dwudziestopięciominutowe odcinki zajmują jednak mi siedemnaście, nie walmy, nie uderzmy coś, nie uderzmy wodę. Nie wpadniemy w sumie też do wody. Strzelają do mnie, Jezus Maria, dobra, spadamy stąd. Ale tak, yy, wykalkulowałem, że tak siedemnaście giga, yy, tak dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwudziestopięciominutowy odcinek to jest siedemnaście gigabajtów, zatem możliwe, że nawet jeśli, zatem możliwe, że jeśli nawet niektóre misje się przedłużą, to nawet mogą być i półgodzinne odcinki, chociaż to już będzie trochę, trochę ryzyko, gdyż może i wywalić w pewnym momencie nagrywarkę. Tak jak w pewnym momencie mi, tak jak w pewnym filmie mi wywaliła z Fify.
Bo był tylko o minutę za długi i mi wywaliło ten komunikat, że miejsce, że za dużo miejsca na dysku mam usunąć. Usunąłem niektóre niepotrzebne pliki, a i tak finalnie mi wywaliło film, zatem e, maksymalnie dwudziestopięciominutowe odcinki się postaram nagrywać, bo to specjalnie też nie można ryzykować, gdzie, gdzie to w końcu jest, gdzie to jest. Dobra, to już jest na wprost od nas, ale co to ma być? Przecież to jest kryjówka tego, to jest nasza stara kryjówka, to znaczy to jest nasza nawet obecna kryjówka, to, to co tutaj ma być?
There are some cargo containers at the police impound. Our coke is hidden inside them, all mixed up amongst the other cargo.
Don't worry. I'll get them out of there.
Muy bien. I'll be in touch.
Weź do helikoptera, ale myślę, że my mieli, to chyba jednak, to chyba jednak nie jest nasza, nie no, chyba to chyba jest nasza kryjówka, tak mi się wydaje, przecież na złomowisku mieliśmy jakąś kryjówkę. Leć do składu, gdzie trzymają kontenera, gdzie to może jest? Tam jest na południu, dobra, tam jest to totalnie na południu, mamy jeszcze do tego jakiś magnes, dobra. Okej, okay, ale może ustabilizujmy kamerę, żebym, żebym mógł mniej więcej wiedzieć, gdzie dolecę. Dobra, ustabilizowaliśmy kamerę, jeszcze trochę przesunę na lewo, no i lecimy. No i lecimy, ale tak, no szantażują nas, szantażuje nas ten niestety ten zjeb Mende, czy te zjeby Mendeni nas szantażują, że ten, że tego coś tam udostępnił jakieś tam dokumenty, że współpracowaliśmy tam z nimi, że współpracowaliśmy, że tam współpracowaliśmy z kimś, jakieś narkotyki, inne nielegalne sprawy i będziemy mieli przejebane, dlatego nas szantażują i musimy odzyskać towar. Jak, jak tutaj zrozumiałem, to też musimy się wbić w policję, musimy to zabrać z policji. No jakbyśmy to, no... Pójście na konflikt z prawem, pójście na konflikt z policją, no to się nas może źle skończyć, podejrzewam, że ta misja, podejrzewam, że w tej misji będziemy musieli tego, jakieś pięć, będziemy mieli jakieś pięć gwiazdek w pewnym momencie, no ale to już jest drobny szczegół, przecież sobie poradzimy, przecież ta misja jest, no przecież ta gra jest na tyle banalna, że my sobie na spokojnie poradzimy. Dobra, gdzie to jest? Czy to się, czy ten, czy to się gówno przemieszcza? Nie, nie przemieszcza się, no całe szczęście, bo jakby się to przemieszczało, to by się to, to by się dla mnie źle skończyło, nawet nie wiem w zasadzie, jak ten magnes działa. Nawet nie wiem, jak ten magnes działa, w zasadzie nawet nie wyjaśnili w tej grze, jak to w ogóle działa. No San Andreas normalnie wyjaśnili, jak to działa, kulturalnie jak to działa, jak obniżyć, jak zwiększyć. A Vice City Stories to normalnie nie powiedzieli, jak to działa, pewnie będą się podlecieć na naprawdę niskie, naprawdę niską wysokość, podnieść kontener, to naprawdę to wszystko? Przecież ta misja, naprawdę to wszystko w tej misji? Jezus Maria, przecież ta misja jest banalna, połóż magnes na kontener, żeby go podnieść, okej. Okej, dobra, podlecimy trochę, no i patrzcie, bang. Senior, zabierz kontener do punktu zrzutu, o dobra, a gdzie jest ten punkt zrzutu? Pewnie w tym samym miejscu? Nie, no dobra, tam jest obok, <laughs> tam jest niedaleko naszej obecnej, tam jest niedaleko naszej bazy wojskowej, naszej byłej bazy wojskowej w sumie. Bo niestety zostaliśmy wywaleni z wojska, tylko może... Nie, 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 do góry, do góry potrafię podeszliśmy, jakby, jakbyśmy teraz zniszczyli kontener, kontener to by się do nas źle skończyło. Ominiłem też również lotnisko, gdyż jakby, jakby, jakby nas walnął samolot, to by się dla nas naprawdę źle skończyło, to by się dla nas skończyło e, praktycznie śmiercią, ale można najpierw, ale też może zmienimy stację radiową M O dziewięćdziesiąt osiem. Zobaczymy tą stację radiową, w ogóle też Nie, muszę chcę się czegoś napić, bo mnie suszy w gardle i to całe szczęście nie po alkoholu. Chociaż może po alkoholu za niedługo, ale to już jest inna sprawa. Suszy mnie w gardle, bo nie piłem, bo naprawdę długo nie piłem, naprawdę długo, jakieś przez paręnaście godzin nie piłem wody. Kurde, chce mi się tak trochę pić, no ale dobra, napiję się po odcinku, to znaczy czemu nie? W ogóle patrzę, w ogóle patrzę, jak jestem bogaty, tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery dolary, no ale nic dziwnego, jak w końcu, ale nic dziwnego, jak w końcu wydałem ten, jak w końcu wydałem prawie cały swój majątek na ten, na kupienie dużego biznesu. No ale mam nadzieję, że mi się to zwróci. Zwróci mi się to przynajmniej w postaci trzech tysięcy dolarów dodatkowego zysku o szesnastej. Jeśli mi się to nie zwiększy, no to niestety no ten, no przewaliłem tylko swój hajs. Oczekuję minimum trzech tysięcy zysku więcej. Dobra, gdzie jest ten punkt zrzutu? Tam to już jest wszystko, naprawdę pewnie, dobra, podejrzewam, że pewnie ten załadują to do ciężarówki i pewnie policja będzie chciała się we mnie wbić. No przecież nie może być aż tak, przecież w końcu nie może być aż tak łatwo. Ale dobra, okej, przyhamujmy troszeczkę, bo jak padniemy stąd do wody, to się może nam źle skończyć, bo czepić go on ma... Dobra, nie, nie zdążyłem przeczytać, przeczytać w ogóle ten, o, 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 oczopys też miałem.
The cops are moving the last container. Get it back! Vamos!
O nie, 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 dobra, czekajcie, escape, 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 escape. E, no co jest? Dobra, przez chwilę myślałem, że escape mi nie działa, dobra. Zapisujemy stan gry, oczywiście jestem perfidnym cheaterem i musimy podnieść kontener tym razem z ciężarówki, która, która właśnie odjechała. I tutaj już akurat e, kontener będzie się przemieszczał, dlatego musimy się czym prędzej streszczać. Oczywiście w międzyczasie e, próbując przełączyć e, na Flash F M, może na Flash F M coś sensownego leci. Dobra, wydaje mi się, że coś tam sensownego w miarę leci. Gdzie jest tak? Dobra, ten, dobra, to się dalej będzie przemieszczało, to zaraz wejdzie, zaraz wejdzie pewnie na główną aleję. No to na główną aleję, na, na główną ulicę, w zasadzie na tej zachodniej wyspie, no leci zajebista muzyka, jak tak teraz, tak jak teraz sobie posłuchuję. Dobra, wiecie co, trochę to przyspieszę. Bo chyba nie będziemy przecież, chyba przecież nie będziemy oglądali takiej stypy, e, stypy, mam na myśli latanie, na myśli latanie minutę na jakiej, jakiejś głównej, na jakiejś głupiej alejki, jakiejś głupiej alei, no i patrzę, no już od razu tutaj już widzę, już tutaj od razu widzę e, kontener, jest ciężarówka z kontenerem. Patrzę, patrzę, teraz patrzę. Tak jak to, tak jak to normalnie tylko w G T A, no jakby to również działało w E T S-ie, to, było, to byłoby zajebiście. Teraz patrzę, podlecę i podpie-, podpierd-, i podpierdalamy. Podpierdalamy, tylko trochę do góry podlećmy, żeby nie walnąć o te, o te palmy. Nie mogę uwierzyć, że ci się udało. Dziękuję, dziękuję, że we mnie uwierzyliście. Dobra, dobra, znowu przyspieszamy gierkę, żeby, żeby tutaj również nie robić to specjalnie stypy, żeby ten nie latać, nie latać dwie minuty bezsensownie do tego, żeby nie latać bezsensownie dwie minuty do punktu zrzutu. No, żeby też trochę tego, żeby trochę więcej misji też zrobić na odcinek. Dobra, zrobię trochę sobie mniej kąt latania. Wydaje mi się, że chyba przekroczyłem jakiś limit latania. Nie no, dobra, dla tej, dla tej muzyki, dla tej muzyki to już akurat nie ma, no dobra, nie no, trochę przyspieszymy. Trochę tutaj przyspieszymy gierkę, ale teraz można już ją tego, już teraz można na spokojnie o tego odśpieszyć. Dobra, już można słuchajcie odśpieszyć.
Ale dobra, jeszcze powiem tak, dzisiaj będzie materiał, jutro w środę, w ogóle ten, jutro w środę już będzie luty, co ciekawe. Kurde, to już w tym samym miesiącu urodziny, ja pierdzielę. jedenastego, kurde, to już to dwanaście dni praktycznie. Jezus Maria, coś pięknego, coś pięknego, za dwanaście dni urodziny, jutro za dwanaście dni urodziny. Senior, senior, proszę mi pomóc. Ja pierdolę, dobra, oczywiście musimy dalej zapisywać stan gry. Widzicie, nie, nie trzydziestego pierwszego stycznia tam wiedzieliście. Podnieś samochód, zanim Harley'owcy go zniszczą. To ja muszę, kurde, ja jeszcze będę, jeszcze, ja jeszcze ten, muszę pracować jako, tak, jako taksówkarz. Tak, jako ten, jako ratownik, ja pierdzielę. Dobra, ale gdzie jest ten samochód, ten, ja pierdolę, na drugim końcu, no przecież ja tam nie dolecę, ty. O co ci chodzi? Dobra, może nie będę przyspieszał za specjalnie gierki. Bo może się, może się okazać, że ten, jak przyspieszę gierkę, to nie będę latał szybciej, tylko będę latał tak samo, a może nawet i jeszcze wolniej. Uszkodzenia tutaj rosną w dosyć niebezpiecznym tempie, a ja nawet nie, nawet nie, nie wleciałem z tej zachodniej wysepki, a ten już jest jakieś piętnaście, już jest jakieś dziesięć procent zniszczenia. Nie, no dobra, to nie jest jeszcze aż tak źle. Mogło być znacznie gorzej. No, no ale jest od nos, ale to już jest inna sprawa. Kurde, piątek, wtorek, jest wtorek, a w piątek sesja. No to ten, że ma się, trzeba ten nagrywać, trzeba, to znaczy ten. Jest czas na odpoczynek, oczywiście jest czas na odpoczynek, ale jest, ale jest też również czas na ten, na naukę i o wiele więcej czasu na naukę trzeba, trzeba poświęcić, aby też oczywiście zdać. Tam pewnie nas tam raczej na spokojnie. Nie trzeba wierzyć w siebie, że trzeba w zasadzie też, trzeba wierzyć, trzeba wierzyć w siebie, żeby ten, trzeba wierzyć w siebie, bo jak ten podchodzi się do, do siebie tak w tego sposób taki, e, że, że nic nie umiem, że nic mi się nie uda, no to, a czy też wiadomo, może być tego e, niespodzianka, może być też tego pozytywne zaskoczenie, jeśli się ten zda. Ale takim podejściem, e, jak sam wydedukowałem, to no, z mojego własnego doświadczenia takie podejście za specjalnie się nie powodziło. Ale dobra, już to już jest inna sprawa. Szybko, dobra, nie zesraj się, no już jestem na miejscu praktycznie. A już jestem praktycznie na miejscu, jak spierdala, patrzcie. No ale jakbyś, help me, help me, nie zesraj się z wrażenia, stary. Jak, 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 jak jedziesz szybciej niż ja latam, no to nic dziwnego, że, to nic dziwnego, że my ten, no nic dziwnego, że my, że ten, że, że nie, że się nie podniosę. Ale możesz trochę spowolnić, nie, na przykład nie możesz ich trochę ostrzelić z drive-by, nie wiem, coś w tym stylu, naprawdę jesteś taki głupi. Tak, kurna, między budynkami, przecież jak ja walnę w palmę, to już dla mnie źle skończy, stary. Dobra, podlecimy trochę niżej. Tylko, że, tylko żebyśmy nie złapali tego na magnes tego. Żebyśmy nie złapali na magnes tego, innych motocyklistów. Dobra, już jesteśmy chyba na takiej wysokości. Dobra, już jesteśmy na tyle blisko niego, że można w zasadzie tak podlecieć i podpierdalamy go. Dobra, trochę podlecimy wyżej. No już, no już kurna jestem, no. Dobra, podniesiesz się.
Dobra, czekajcie, już nie, tak, kurna, do tej uliczki wiecie, zajebiście, muszę dalej manewrować. Ale całe szczęście, że zapisałem stan gry. O kurna mać, dobra. Dobra, chyba, uwa-, chyba uwalę tę misję, tak mi się wydaje. Chociaż nie no, nie uwalę, jestem już na tyle blisko. Jestem na tyle blisko, że w zasadzie mi się to powinno udać. W ogóle się jeszcze ma, jeszcze ma odpowiednie rezerwy uszkodzenia. Dobra, podlećmy trochę do przodu. No kurna, no leć, Wik, no już kurna, już byliśmy raz blisko niego, a się nie udało. Dobra, okej, no już, no już jesteśmy na tyle blisko, że to już się w zasadzie musi udać podnieść magnesem. No leć, no Wik. Dobra, uda się. Nie, nie uda się. Musimy trochę do, musimy trochę do przodu podlecieć, musimy być trochę przed nim. I teraz X. Nie, dalej nie, dalej za mało. Dalej za mało, no kurna, dobra, przyspieszymy trochę gierę. Trochę przyspieszymy gierę, okej. Okej, nie, no jak teraz się nie uda, to już w zasadzie nie wiem, jak to jest w zasadzie nawet nie wiem, jak się ma udać, dobra. I teraz podniesiemy go, naprawdę, naprawdę, kurna, <laughs> tak, na dach go wywalę. Zajebiście, co nie? Zajebiście, co nie? Dobra, okej. No kurna, no zdecyduj się, jak ty leci, jak ty jedziesz, no. Dobra, chyba, dobra, chyba ta misja już jest, chyba, chyba ta misja już jest jednak rzeczywiście uwalona, na szczególności, że on będzie skręcał w pięć, na szczególności, że on będzie skręcał w takie uliczki, żeby w ogóle, w ogóle nie podniósł. Nie wiem, to chyba robi, chyba ten gość to robi naprawdę specjalnie. No, ale polecimy jeszcze trochę do przodu. To jest nasza ostatnia szansa, by w zasadzie, y, wygrać tęże misję. Super, tak, bo prędzej helikopter, prędzej tu helikopter rozwalę niż ten. E, dobra, no to w zasadzie mogę ten, ja w zasadzie mogę wczytywać, gdzie to jest ten naj, najmłodszy, dobra, ten, no tak, naj, ten jest najmłodszy stan gry, dobra. Okej, już, okej, już ten już tutaj wczytane. Oczywiście z dalej zajebistą muzyką. Dobra, trochę to przyspieszymy na emulatorze. Bo jakby tutaj na przyspieszeniu, no na przyspieszeniu dalej latam tak samo szybko, dobra, no to w zasadzie nie powinno się niedługo stać. Dobra, trochę podlecimy wyżej, żeby nie walnąć w te palmy, dobra, no i dobra, na przyspieszeniu to dalej nie jest tak źle. Tylko trochę więcej będzie, trochę więcej uszkodzeń, no ale to już jest inna sprawa, ale Jezus Maria, jaki ten helikopter jest zjebany, ja już sam dosłownie przy nim ma ten, a tutaj ten, e, magnes go nie podnosił, przecież to jest coś nieprawdopodobnego, to jest coś naprawdę nieprawdopodobnego. Żeby tylko, tylko, żeby tylko ta misja nie zabrała mi prawie całego odcinka, bo to się naprawdę źle na mnie skończy. Dobra, trochę wyżej podlećmy, bo jak ten magnes złapie tutaj, jak ten magnes tutaj złapie ten, jak ten magnes złapie inny samochód, to pewnie uwalimy, to pewnie ta misja zostanie uwalona. Szybko, cicho bądź, no. Już kurna nie jestem obok ciebie praktycznie. Czy ty będziesz właśnie jechał tą uliczką, tak? Będziesz jechał chyba właśnie tą uliczką. Jeśli się dobrze zorientowałem, tak, dobra, no to patrzcie, no, no to teraz patrzcie, tutaj L B klikamy. Troszeczkę do przodu podlećmy, dobra, tak trochę na wariata podlećmy, proszę, senior, senior, ale no kurde, no jak będziesz jechał takimi powolonymi uliczkami, gdzie są, gdzie są budynki między, między tobą, no to nic dziwnego, dobra, teraz, no jak teraz się nie, tak mi się nie uda podnieść, to skurna żart ze mnie, to, to, to jest żart, to, to, ta gra ze mnie żartuje? Ta gra ze mnie żartuje, nie, no nie gadacie, że ja będę musiał tego, że będę musiał tego, jedną, o, znowu robić jedną misję na odcinek. Ja pierdolę, no już kurna go złapałem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, ja mam dach mu złapać w końcu. Nie, no chyba ja muszę mu dach złapać. Muszę, muszę mu dach złama-, tak, złamać, złapać. No dobra, no tak mamy dach złapać. No dobra, no to, no kurna, już go podniosłem. No już przecież ja go już kurna podniosłem, no. Będzie pewnie w prawo skręcać. No, dobra, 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 w prawo, prawo, prawo. No ja już go kurna podniosłem. Jeśli to nie jest złapanie, dobra, przynajmniej jeden motocyklista, dobra, jeden motocyklista się zajebał w akcji. Okej, dobra, okej, dobra, dobra, trochę do przodu podlecimy. No i tak, rozwalmy go, no zajebi się, no kurna, zajebi się, nie, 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 ja zapisuję, ja szybko, ja szybko sobie zapiszę, żeby nie marnować czasu na podlatywanie tam. Dobra, ale no kurna, ja już, wy już widzieliście, ja już miałem go tyle razy na już tyle razy go podniosłem, tyle razy byłem blisko niego, że to jest coś naprawdę, że to jest coś niesamowitego, dobra. Okej, dobra, trochę wyżej podlecimy, trochę wyżej i dach. No kurna masz, to przecież ja już go normalnie złapał. No patrzcie, no ja już go normalnie złapałem, no już go normalnie złapałem. No przecież ta gra, to przecież ta gra mnie oszukuje na każdym możliwym kroku. Pewnie w prawo skręcisz, no o nie, nie skręcisz w prawo. A normalnie, a wcześniej skręcałeś w prawo. Dobra, no to dobra, to już jest do wczytania, <laughs> to już jest znowu do wczytania. Kurna, no już normalnie, ja już go miałem, no ja już go kurna miałem, no widzieliście, no do, widzieliście to na własne oczy, ja już go dosłownie miałem, ja już go dosłownie miałem, ja już go łapałem na magnezie, dobra, dobra, no teraz, no to ja, no teraz, no teraz jak to nie zostanie uznane za złapanie, dzięki, że mnie omijasz w ogóle, stary, jest, jest, udało się, udało się, kurwa, udało się, pewnie to zajęło jakieś piętnaście minut, gdzie mam cię podrzucić, tylko nie rzucaj mnie tutaj, no oczywiście, że cię zrzucę tutaj, czego się nie spodziewali, stary, że ty przeżyjesz, dobra, ci musimy cię zawieźć. Odstaw samochód na parking. Dobra, no dobra, jak mamy na tamten parking odstawić chociaż tyle dobrego, pewnie, pewnie, pewnie ci motocykliści będą we mnie e, nawalali z całej, pewnie będą, będą we mnie nawalali z lądu, będą we mnie nawalali z góry. Tak mi się, tak mi się wydaje, bo tutaj dalej jest pasek, pasek uszkodzeń, gdzie jest w ogóle ten parking? Tam, tutaj, dobra, no to już lecimy, to też to polecimy, tylko nie rozwalmy, dobra. Musimy tak wysoko polecieć, w ogóle nasz helikopter umie tak wysoko polecieć z takim obciążeniem, jakim jest kilkanaście ton. Hmm, hmm, ale widocznie nie umie. Dobra, jak skoro umie i tutaj dobra, ale tym razem może wylądujmy tak, żeby nie uszkodzić zupełnie tego samochodu, bo jak, bo jak uwalimy misję przez uszkodzenie samochodu, mając go na magnesie, to na się to źle skończy. Dobra, zobaczcie, ile to jeszcze minut zajęło. <laughs> Ten magnes w ogóle nas spadł. jedenasta trzydzieści dwa, o której w ogóle zacząłem nagrywanie. osiem minut! osiem minut! No dobra. E, dobra, zatem tak. Zgodnie z sugestią jednego z widzów, jeśli w ogóle dobrze przeczytałem, to ten, to żebym poświęcił jakiś odcinek na ten, na przejmowanie gangów. Ale podejrzewam, że na przejmowanie wszystkich biznesów, ale tak, podejrzewam, że mi nie starczy miejsca na dysku. E, zatem tak, zatem wylądujmy tutaj i spróbuję zrobić, i spróbuję przejąć już niektóre biznesy już teraz. Mamy pełną kamizelkę, mamy pełną kamizelkę, pełną, tak, pełną, pełen ten, mamy pełen ten, mamy pełen pasek zdrowia i kamizelki, zatem tak, R B strzałka w prawo, w dół, a nie w prawo, jak mówiłem w poprzednim odcinku, i ostrzeliwujemy, i ostrzeliwujemy tenże, ostrzeliwujemy tego, tenże furgon, znaczy to nie jest furgon, tylko ostrzeliwujemy ten, Teren, znaczy os-, ostrzeliwujemy ten samochód terenowy, oczywiście został zniszczony, uciekniemy trochę na dalszy dystans. W ogóle jaki to jest gang, w ogóle, no tak, o kurwa mać, ile tu was jest, ile tu was jest, więcej, więcej was matka nie miała, więcej was matka nie miała, dobra sobie urządzimy, dobra sobie urządzimy drobne ludobójstwo, dobra, odskoczymy trochę, Jezus Maria, jak oni, kurna mać, co to jest, co to jest, chyba mogłem zap-, chyba mogłem zapisać przed tym napadem na gang, o Jezus Maria, policja, no oczywiście, kurna, dwóch na jednego, dwa na jednego to banda łysego, jak to się mówiło. Znaczy, no nie wiem, jak to się mówi, dobra, nie no, trochę spierdolmy. No nawet jak przyjmiemy, jak przyjmiemy biznes, to gang to tego, policja nas przestanie gonić, to oczywiście tak, strzelamy przez słup, no teraz go ostrzelę tego policjanta, ale jak ostrzelę tego policjanta, ja pierdolę, dwie, dwa, i jak? Jak? Przecież nawet niego nie, przecież nawet niego strzeliłem, nawet nie strzeliłem tego policjanta. Czy wyście, wyście, wyście wiedzieli, żebym w ogóle strzelił tego policjanta? Ja, ja w ogóle nawet, ja w ogóle nawet nie wiedziałem, zostałem perfidnie oszukany. Ta gra oszukuje Polaków. Dobra, o dobra, odstrzelmy trochę tak na bliższy dystans. W ogóle ci dresiarze, Jezus Maria, dresiarze, dobra. Wejdź do środka, wchodzimy czym prędzej, bo tutaj straci, tutaj straci, bo tutaj straciliśmy prawie całą kamizelkę, nie wiedzieć czemu. Zniszcz pozostałości interesu, ale dobra, tutaj są niektórzy na, bli-, na bliższy dystans, okej, dobra, to ostrzelmy X P M A. Tutaj szybkie, szybkie przeładowanie broni, patrzcie, patrzcie, i tak właśnie się przeładowuje broń w G T A Vice City, e, czyli zmieniając sobie ten, e, tego, zmieniając sobie tego strzałkiem, strzałką w prawo i w dół broń.
No more complaining for you.
Dobra, i mamy jakieś granaty? Nie no, chyba jakieś powinniśmy mieć. Dobra, mamy jakieś granaty, no dobra, no to właśnie w ten sposób się niszczy tutaj biznesy. Patrzcie, jeszcze tutaj rzucimy przed nami. Mam nadzieję, że to mnie nie wysadzi. To będę chyba zniszczyć pozostałe. Tak, dokładnie tak. Zniszczyło pozostałe tutaj. E, zniszczyło tutaj pozostałe. Ten, były tutaj meble. Dobra, atak ukończony, zajebiście. Jak się tutaj, dobra, strzałka w górę by kupić. Mam nadzieję, że mnie w ogóle stać na jakikolwiek biznes. Zmuszanie haraczy. Dobra, sobie kupię średni biznes, w zasadzie czemu nie. Dobra, mamy, dobra, tutaj mamy mu, mu i swój interes y, dzielnicy lotnisko Escobar jest atakowane. Ja pierdolę, daleko w chuj. Kurna masz, nie wiem, odpuszczę, chyba sobie odpuszczę ten biznes, chociaż wiecie co, nie, no, nie no. Jak ja, jak ja widzę, że mnie atakują, to moje tylko to tego, to trzeba od razu się bronić, zatem tak, spróbujmy jak najszybciej podjechać, mam nadzieję, że tutaj jest, o, tak, tutaj jest od razu most, który nas przekieruje naj-, jak najbliżej się da tego lotniska Escobar, no i to chyba ten. Miałem jeszcze napaść na, na jeszcze jeden biznes, no ale niestety ten. Na, nie, na niestety zaatakowali mój inny, zaatakowali moje, moją inną inwestycję, mój wa-, mój inny interes, no niestety trzeba się bronić. No ale tak, w końcu zobaczycie, jak się broni. Kurna mać, dolarów zabrakło, widzicie, do zabrakło i zabrakło jednego dolara. Oho, wypłata dziennych tego, dziennych inwestycji, dziennych zarobków. Ile? sześć tysięcy sześćset. No to więcej niż, no to, no to mniej niż oczekiwałem potem, jak sobie kupiłem duży biznes tego, rabunków za osiemnaście tysięcy, to oczekiwałem, że będzie trochę więcej. Ja pierdzielę, gdzie ja jadę? Teraz może dobrze jadę? Czekajcie, odłączmy, odpalmy mapę. Nie no, dobrze jadę, dobra. No dobrze pojechałem, dobra. Okej, dobra, pojedziemy sobie trochę pod prąd i trochę też trochę przez tutaj krawężnik, przez wszystko, co się tylko da, przejedziemy.
Ale no kurna, no atakuję mu jeden... No kurna, tak, o słup zahaczyłem. No ale tak, no patrz, atakuję mu jeden biznes. Mój jeden biznes, a dosłownie tuż obok jest drugi biznes. To czemu ten, to czemu ten mój drugi biznes, który jest tuż obok, się nie broni tego, nie, nie idzie, nie tego, nie wspiera tamte, nie wspiera tamtego. Przecież to jest, to jest nielogiczne, no. O kurwa, o kurwa, wysiadka, wysiadka stąd czym prędzej. Nie wiem, jak, nie wiem, co, nie wiem, co tam się dzieje. Ja pierdolę, co tam się dzieje. Dobra, wika stąd, wika stąd. A do końca wycofali się przynajmniej na jakiś czas. Super! <laughs> Super, nawet nie musiałem się, nawet nie musiałem się starać. Nawet nie musiałem, nawet ja kurwa tylko przyjechałem, przyjechałem pięć sekund po sprawie. Super, to mi się podoba, dobra. Czy tutaj jest może jakiś... Aha. Aha. Super, tutaj nie ma tego, tutaj nie ma tego. E, tutaj nie ma tego, kamizelki kuloodpornej i kałach mi zniknął. Dobra, ile mam jeszcze minut na minutniku? Tak, yy, chcę sobie szybko poczekać. Mamy jeszcze dwie i... Dobra, mamy jeszcze trzy minuty. No to na spokojnie sobie napadniemy na jakiś biznes. Skoro wy nas napadliście, skoro wy nas napadliście i myśmy się wybronili w zasadzie jakimś, w zasadzie jakimś naprawdę niesamowitym cudem, bo nie wiedzieli czemu aż, aż dwa samochody się tam wysadziły, no to zatem my, no to zatem my przejmiemy wasz biznes. Tak, super, napierdalajcie we mnie dalej. W ogóle czy ten biznes jest możliwy do przejęcia? Tak, jest możliwy. Dobra, tutaj jest, dobra, to są motocykliści. No to rzucamy granat, to rzucamy granatem i powinno, i powinno ten zniszczyć ten. Nie zniszczą, no to tak, strzał, R B, strzałka w prawo, strzałka w dół, przepraszam, no i ostrzeliwujemy. Ostrzeliwujemy ten, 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 ten bardzo strany heliko, ten bardzo strany motocykl. Ja mam nadzieję, że się zniszczy. Dobra, trochę do góry przekierowujemy. Dobra, już jest zniszczony. O kurwa, tak, strzelajcie we mnie. Tak, oni zaczną mnie zaczyna napierdalać. Super. O nie, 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 dobra, trochę odskoczymy. Dobra, dobra, tam z tyłu ich odstrzelimy. Tam z tyłu tych odstrzelimy motocyklistów. Dobra, wiecie co? Dawać granata. Dawać granata, kurna, z granata bym nich zaczyna. Granata w nich rzucimy. O kurwa, oni mają kałacha. On, on ma kałacha, dobra, ostrzelmy go czym prędzej, bo jak on nas zabije, to nas się źle skończy. Tam jeszcze drugi jest, no super, kurwa, kolejny, kurwa, kolejny gang przeciwko mnie, ja pierdolę, no.
Hey, dead man, what's up?
Ech, dwa gangi przeciwko, tak, tak, Stylia, super, dwa gangi przeciwko, dwa, dwa gangi przeciw, ta, dwa gangi przeciwko mnie i to w jednej wojnie gangów.
Your life is about to explode.
Tak, tak w ogóle się da, ja rozumiem, to nie jest G T A San Andreas, żeby dwa gangi we mnie napierdalały w trakcie jednej, w trakcie jednej misji, no Jezus Maria, no. No to jest tak mały biznes, że tam powinno być tak mało obrońców, tak mało tego e, gangsterów, że tam, no właśnie, tylko jedna kulka jest załatwiona.
Have a nice day.
Dobra, R B, może, może, może dziwki, dobra, dobra, ostrzelmy dziwkę, bo chociaż nie, dobra, nie trzeba dziwki ostrzelić, bo mogę tutaj kliknąć strzałkę w dół i ostrzeliwujemy to łóżko, no i zajebiście, kolejny biznes przejęty.
Hey, dead man.
E, tylko jaki, jaki sobie tym razem tutaj biznes przejąć? Dobra, atak mam ukończony, pomijamy tę scenkę. Dobra, i gdzie jest to gówno? Gdzie jest to gówno, które umożliwia kupienie? Tutaj, dobra, tutaj jest ten tabliczka. I co by tutaj sobie kupić? Możemy sobie sobie kupić e, narkotyki, możemy kupić e, średni interes, bo nas stać. Bo jesteśmy bogaci, bo jesteśmy bogaci. No i co tam tak, e, no przejęliśmy dwa biznesy, wypełniliśmy jeden, zobaczę ile jeszcze tutaj mamy na mapie, ile jeszcze tutaj na mapie jest biznesów do przejęcia. E, jest jeszcze tak, jeszcze jest, tutaj są dwa Harley'owce tutaj, jest jeszcze czterech, pięciu Harley'owców, ośmiu, Tutaj jest jakiś randomowy Sharksów. Tak, tak, tak. O kurwa mać, ile mam mało na wschodzie. <laughs> Ile mam mało na wschodniej wyspie, dobra. Następny odcinek chyba poświęcimy na przejmowaniu biznesów na wschodzie. Ale tak, tak, to było na tyle w tymże odcinku. Co prawda tylko jedna misja, ale zrekompensowałem się wam przejęciem dwóch interesów i naprawdę niesamowitym wybronieniem jednego z nich, jednego z moich poprzednich. I zatem tak, to było na tyle w tym odcinku i do następnego.